Tobie śpiewamy, arcykapłanie w nowym przymierzu. Uwielbiamy Cię, o Boże pokoju, przez krew Twego krzyża. Ludu kapłański, ludu królewski, zgromadzenie święte, ludu Boży, śpiewaj swemu Panu. Tobie śpiewamy, używcze źródło dające łaskę. Uwielbiamy Cię, bo gasisz pragnienie, żywa wodo Chryste. Lud kapłański, ludu królewski, zgromadzenie święte, ludu Boży, śpiewaj swemu Panu. Tobie śpiewamy, umilnisz Ciebie przez Ojca dany. Uwielbiamy Cię, o krzewie ożywczy, my Twe latorośle. Ludu kapłański, ludu królewski, zgromadzenie święte, ludu Boży, śpiewaj swemu Panu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Rozpoczynamy znakiem Krzyża Świętego święte Triduum Paschalne. Ten pierwszy znak krzyża, który przed chwilą wykonaliśmy, będzie trwał aż do błogosławieństwa na koniec Wigilii Paschalnej.
Chwała na wysokości Bogu.
Dziesiątego dnia tego miesiąca niech się każdy postara o baranka dla rodziny, o baranka dla domu. Jeśli by zaś rodzina była za mała do spożycia baranka, to niech się postara o niego razem ze swym sąsiadem, który mieszka najbliżej jego domu, aby była odpowiednia liczba osób. Liczyć je zaś będziecie dla spożycia baranka według tego, co każdy może spożyć. Baranek będzie bez skazy, samiec jednoroczny. Wziąć możecie jagnię albo koźlę. Będziecie go strzec aż do czternastego dnia tego miesiąca, a wtedy zabije go całe zgromadzenie Izraela na zmierzchu.
Czym się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył? Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Kielich przymierza to krew Zbawiciela.
Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, w której został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy, połamał i rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Kielich ten jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to, ile razy pić będziecie na moją pamiątkę.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Było to przed świętem Paschy. Jezus, widząc, że nadeszła Jego godzina przejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował. A wziąwszy prześcieradło, nim się przepasał. Potem nalał wody do miednicy i zaczął umywać uczniom nogi i ocierać prześcieradłem, którym był przepasany. A kiedy im umył nogi, przywdział szaty. I gdy znów zajął miejsce przy stole, rzekł do nich: czy rozumiecie, co wam uczyniłem?
Pierwsze czytanie opowiada nam, opisuje wieczerzę paschalną Starego Testamentu, kiedy to Izraelici pieczołowicie przygotowywali wszystkie potrawy do tego, aby przeżyć tę szczególną noc świętowania wyjścia z niewoli egipskiej. Drugie czytanie i Ewangelia opisują nam Eucharystię, mszę świętą. Paweł do Koryntian to najstarszy fragment opisu mszy świętej. Około pięćdziesiąty siódmy rok Paweł pisze ten fragment, ten list. I mówi nam o tym, że Pan Jezus wziął chleb, że Pan Jezus wziął wino. A w trzecim czytaniu mamy fragment Ewangelii Świętego Jana, który nam opisuje, że Pan Jezus wziął dzbanek, miskę, ręcznik, wodę i zaczął uczniom myć nogi.
Kiedy im umył nogi, przywdział szaty i znów zajął miejsce przy stole. Rzekł do nich: czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy mnie nazywacie nauczycielem i Panem i dobrze mówicie, bo nim jestem. Jeżeli więc ja, Pan i nauczyciel, umyłem wam nogi, to i wy powinniście sobie nawzajem umywać nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy tak czynili, jak ja wam uczyniłem.
Módlmy się za kapłanów, w szczególności za księdza Adama i księdza Zbyszka, aby z radością i oddaniem sprawowali Eucharystię, pamiętając o tajemnicy, którą otrzymali. Ciebie prosimy. Módlmy się za wszystkich wiernych, aby w tym czasie refleksji i modlitwy zbliżyli się do Boga i odkryli na nowo piękno sakramentu Eucharystii. Ciebie prosimy.
Jedno nas tu zgromadziła miłość Chrystusa, weselmy się w Nim i radujmy. Skoro się wszyscy tu gromadzimy, strzeżmy się tego, co nas rozdziela. Niech ustaną wszystkie gniewy i spory, a pośrodku nas niech będzie Chrystus. Obyśmy oglądali Twoje oblicze, Chryste Boże, razem ze świętymi w chwale Twego Królestwa.
On to w dzień przed męką, za zbawienie nasze i całego świata, to jest dzisiaj, wziął chleb w swoje święte i czcigodne ręce, podniósł oczy ku niebu, do Ciebie, Boga Ojca swojego Wszechmogącego, i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowu, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Przekażcie sobie, podajcie sobie ręce, uśmiechnijcie się jeden do drugiego, czyńmy miłość.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
To spożywa moje ciało i krew moją pije. Chwal mnie, a ja nim będzie żył na wieki. To spożywa moje ciało i krew moją pije. Chwal mnie, a ja nim będzie żył na wieki. Ja jestem chlebem żywym, który Z nieba. Jeśli kto ten chleb spożywa, będzie żył na wieki.
Sław języku tajemnicę, cała i najwiosej krwi, którą miała łask mytnicę, była w czasie ciężkich dni. Ten, kto ma się na świecice, wśród narodu ziemski. Pan Żytem Narodzony, posłał zbawić ludzki ród. Gdy po świcie na trzech strony ziarno słowa rzucił lud. Wtedy cudem niezgłębiony zamknął swe święty wrót. Noc ostatnią przy wieczerzy, czyni, który braci z was, pełniąc wszystko jak należy, czego wszelki pragny chciał. Pan ku nas się powierzył i zakochał wciąż tych świat. Serca ziemi sakramentem upadajemy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem stary świat ustąpi czas. To dla Chrystus niech powierzę, niech to pełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, Ojcu wszystkie piękne dni, niech podaje wiekowi szczęśliwą Wieki a wiecznemu i Duchowi, wieka wieczna. Amen.